Gdzie programiści zbierają grzyby? W serwerlessie. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj idziemy na meetjs. Właściwie nie dzisiaj, tylko jutro, ale przyjechałem wcześniej do Katowic. Nie jestem sam w ogóle. Spotkałem Zbyszka Po drodze.
Cześć.
Zbyszek jest prelegentem, będzie opowiadał o bezpieczeństwie w sieci, e, czyli o czymś, o czym wiem bardzo mało, ale też na domiar złego nie załapię się na prezentację, bo muszę wcześniej wyjechać. Takie życie niestety. W każdym razie Katowice, meetjs Summit dwa tysiące dziewiętnaście. Będzie zajebiście, tak myślę. Sami fajni ludzie, więc co? Idę do hotelu, bo mi zaraz kurwa ręce odpadną. Także później wam opowiem, o czym będzie w ogóle odcinek, bo to na razie tajemnica. Chyba że czytaliście tytuł. Elo. Dobra, jakoś przeżyłem ten wczorajszy dzień. Idę właśnie na śniadanie z, z Patrycją, na które już jestem spóźniony. Jest przed ósmą. Musimy być niedługo na konferencji, jeszcze trzeba coś zjeść. Oczywiście idę na bajgle. Więc będę leciał. Trochę się rozpadało w Katowicach. Wczoraj było super ładnie. W porównaniu do Poznania, gdzie ciągle pada ostatnio. Więc było super, a teraz leje w Katowicach, więc nie mogę nawet nagrywać na ulicy. Zobaczymy, chyba że przestało. Zaraz się wymelduję i opowiem wam w końcu, o czym będzie ten odcinek, więc lecimy w dół. Pada czy nie pada? Pod daszkiem jestem. Nie pada, mogę nagrywać. Dobra. Idę w końcu na to śniadanie. O czym ja to mówiłem? Yy, miałem wam dzisiaj powiedzieć, o czym będzie w ogóle ten odcinek, bo skrywam go w tajemnicy. Chyba że właśnie czytacie tytuły, no to już wszystko wiecie. Yy, <clears throat> generalnie kurwa pada jednak. No dobra, może nie umrze ten aparat. Generalnie odcinek ma być o tym, że skończyliśmy ostatnio z Patrycją projekt bardzo ciekawy, główną stronę dla Netguru pisaną w Gatsbym. Yy, I był to strasznie wymagający projekt, wbrew pozorom, bo miał tonę animacji. Jak tylko będę mógł wam je pokazać, może nawet w tym odcinku uda mi się nagrać jakieś screeny, to wam je załączę. Natomiast głównie chciałem opowiedzieć o tym, że podczas developmentu nie wszystko jest tak kolorowe, jak się wydaje w tutorialach, w artykułach, w różnych takich poradnikach. I że to, co często możemy gdzieś tam znaleźć w dokumentacji, jest tylko jakąś częścią tej prawdy, którą trzeba poznać. No i czasami można jako deweloper się z tym dość boleśnie zderzyć, zwłaszcza jeśli wykorzystuje się technologię, która powiedzmy nie jest na przykład pisana z myślą o właśnie tym, co my będziemy wykorzystywać. Myślę tutaj o połączeniu głównie Gatsby'ego, G S A P-a i ScrollMagica. Te trzy biblioteki działają ze sobą dobrze, natomiast wsparcie community w tej kwestii jest dość marne i wykorzystanie tego nie było jakoś super przyjemne. Więc to jest na pewno temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć i myślę, że Patrycja też będzie miała sporo jakichś ciekawych przemyśleń na ten temat.
Po śniadaniu planujemy zrobić sobie taki właśnie krótki spacer, gdzie po prostu opowiemy, jak to wyglądało z mojej perspektywy, z jej perspektywy, więc zobaczycie po prostu, jak to wszystko dla nas wyglądało. Ej, w ogóle wjebałbym hot doga. Ja wiem, że idę na bajgle. Wiem. Ale jak to mówił klasyk?
You have no idea how high I can fly.
No właśnie. No właśnie. Dobra, ale obejdzie się tym jednym bajglem, niech będzie. Nie mogę być znowu takim grubym waleniem. Trzeba schudnąć w końcu kiedyś. Matko, jaki ten gimbal jest ciężki, nie macie nawet pojęcia. Po prostu, a jeszcze tutaj niosę torbę, nie? Więc jest super ciężko. Czekajcie, tylko się zmienię. O. O reszcie opowiem wam już przy Patrycji, bo szkoda tak cały odcinek przegadać bez niej. W końcu z nią chciałem na nagrać ten odcinek. Czy ja wziąłem moją butelkę z wodą? Wziąłem. Kurwa mam. A, dobrze. Mam coś takiego jak syndrom romańskiego, ja to tak nazywam. Polega to na tym, że co pięć minut sprawdzam, czy mam klucze, czy mam telefon, czy mam aparat, czy mi ktoś nie ukradł portfela. To jest tak wkurwiające, ale no muszę z tym żyć. Tak jak mówiłem, idę na to śniadanie. Także do zobaczenia na miejscu. Mega spoko knajpa, Zebza mi wczoraj pokazała w ogóle. To tu dotarłem, ale się cały zgrzałem, kurwa, mimo że jest tak zimno. Także pewnie będę chory po tej imprezie. Tak coś czuję. Chodźmy na te bajgle. Siema.
Siema, siema. <laughs> Cześć, cześć.
Smacznego. Do zobaczenia. Dobra. Dobre było?
Dobre było. Było pyszne, ale bardzo dużo.
No.
No, ale było pyszne.
Dobra. Więc y, razem z Patrycją od kwietnia robiliśmy stronę netguru kropka com nową. Y, pewnie niedługo ją zobaczycie, bo będzie oficjalny deb, ale na razie możemy o niej opowiedzieć, jak to wyglądało z perspektywy deweloperów.
Zgadza się.
I myślę, że to jest fajna okazja, żeby zrobić może takie publiczne retro, wyspowiadać się. I myślę, że możemy zrobić takie właśnie, co poszło dobrze, co poszło niedobrze i co moglibyśmy zrobić lepiej.
Wyspowiadajmy się.
Czyli takie klasyczne retro. Więc może najpierw powiedzmy, co poszło dobrze. Co myślisz?
Co poszło dobrze?
Co poszło dobrze?
Według mnie dobrze poszło to, że e, tak naprawdę nie musieliśmy wprowadzać dużo zmian w designach, Większość rzeczy za, udało się zaimplementować, a były tam naprawdę niektóre ciężkie animacje do zrobienia i do przekminienia, więc dużo <laughs> mieliśmy rozkminy, ale e, udało nam się to w miarę wszystko dowieść, nie?
Tak, i właściwie jak zaczynaliśmy projekt, to nie byliśmy ekspertami z G S A P-a ani ze Scroll Magica.
Dokładnie.
W sumie Patrycja robiła więcej Scroll Magica niż ja, także
Tak, ale to było wyzwanie, to było też wyzwanie. Dość duże.
y, to zaraz o tym powiemy. Y, no, więc jakby wdrożenie tych wszystkich animacji, które były super skomplikowane fragmentami, to było na pewno coś, co było y, mocnym wyzwaniem i to nam się fajnie udało. Zresztą sami zobaczycie niedługo efekty, y, to będziecie mogli ocenić. Y, poza tym co? No wykorzystanie jakby Gatsby'ego w takim kodzie produkcyjnym właśnie z, po, w połączeniu z jakimiś tam ciekawymi technologiami, yy, to też myślę, że poszło całkiem spoko.
Mhm.
Yy, chociaż Gatsby okazało się, że ma pewne takie swoje ograniczenia.
Dokładnie.
Yy, to też zaraz o tym powiem. No i właściwie generalnie cały projekt ja bym oceniał, że poszedł naprawdę całkiem spoko i jestem zadowolony z tego efektu, mimo że, yy, że było tam kilka takich właśnie wyzwań.
Dokładnie, ale no też poszło dobrze, że udało nam się summa summarum e, zintegrować to z tymi bibliotekami do animacji, nie?
Tak, dobra, a co poszło niedobrze? Ja bym zaczął od tego, i to jest może przestroga też dla osób, które będą to robić dopiero, że Styled Components do takich stron, które są bardzo customowe, które są bardzo kreatywne, gdzie jest dużo odstępstw od reguły, yy, gdzie te layouty są bardzo takie dynamiczne, Styled Components nie było chyba mimo wszystko najlepszym rozwiązaniem, bo do każdej takiej abstrakcji, do takiej yy, odstępstwa od reguły trzeba było tworzyć po prostu nowy Styled Component.
Tak, i też e, nie mieliśmy zbyt dużo powtarzalnych komponentów, e, więc tak jakby nie korzystaliśmy z tego dobrodziejstwa Styled Components, także e, nie mieliśmy dużo wariantów jednego komponentu na przykład, nie? Więc tak naprawdę e, nie wykorzystaliśmy w pełni tych, tych Styled Components tam w tym projekcie.
Tak, ja myślę, że Styled Components do takich aplikacyjnych e, rzeczy, które mają dużo powtarzalnego interfejsu, to jest super rzecz.
Mhm.
Natomiast do takich bardziej kreatywnych rozwiązań myślę, że mimo wszystko lepiej sprawdziłyby się C S S Modules, więc to taki trop, który gdzieś tam na przyszłość nam zostanie.
Tak, dokładnie.
Z takich rzeczy, które y, też poszły trudniej niż myśleliśmy, to chyba integracja Scroll Magica z G S A P-em i z Gatsbym, bo
Tak, tak, tak. Przede wszystkim e, ogólnie wszystkie jakieś tutoriale w sieci i jakieś właśnie poradniki, przewodniki e, opierały się na czystym J S-ie i, i zintegrowanie tego z właśnie z, z Gatsbym, z Reactem było wyzwaniem i też musieliśmy sami dużo nakminić, jak to zrobić, żeby to tam działało.
tak, e, no te konfiguracje customowe tam webpacków i tak dalej, to jest, to jest masakra. I co? I z takich rzeczy jeszcze, które poszły dość ciężko, to optymalizacja bundla, bo jak importowaliśmy właśnie G S A P-a, Scroll Magica i tak dalej, to generalnie ten bundle, jest taki plugin do Gatsby'ego, się nazywa Bundle Analyzer i on pokazywał tam w pewnym momencie, że naprawdę za dużo w bundlu było rzeczy i ta optymalizacja tego wszystkiego, grzebanie, która paczka im, jakby importuje za dużo biblioteki G S A P, to było też naprawdę tam po prostu trzeba było się przeorać przez to wszystko, przez całe repo. No ale na szczęście to się udało, nie? Więc ta optymalizacja tego nie jest aż tak super, jak Gatsby y, y, reklamuje, że tam wszystko jest w ogóle out of the box i w ogóle wszystko pięknie działa.
Hmm.
I tu myślę, że też dochodzimy do takiej konkluzji, która jest w sumie ciekawa, że, znaczy żadne to odkrycie, ale to też warto podkreślić, że te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam możemy znaleźć w poradnikach, w tutorialach, w kursach, to jest taki poziom podstawowy i w kodzie produkcyjnym bardzo często możemy właśnie liczyć na jakieś niespodzianki, których po prostu się nie spodziewaliśmy.
Dokładnie.
No, niespodzianka chyba od tego właśnie się wzięła, ale warto właśnie brać to pod uwagę, że nawet jak ktoś mówi, że jest tak, że jest X, to pewnie spotkamy się też z Y gdzieś po drodze w takim kodzie produkcyjnym i, yy, i po prostu trzeba mieć to na uwadze.
Tak, te wszystkie tutoriale też warto podkreślić, że zazwyczaj e, jakieś podstawowe rzeczy obejmują, no nie? Więc jak chcesz już zrobić coś bardziej skomplikowanego, no to musisz sam to wykminić.
No i to właściwie to nam się połączyło chyba z tym, co, mo- co moglibyśmy zrobić lepiej, bo yy, czyli tak, zastosować C S S Modules yy, i może od samego początku trackować bundle size yy, całej aplikacji, żeby po prostu wiedzieć, w którym miejscu która biblioteka yy, robi nam kwas w bundlu, że, że on się staje taki duży.
Mm.
I, i to są takie dwie główne rzeczy, które, które myślę, że trzeba by było gdzieś tam uwzględnić. Dobra, do dziewiątej jest rejestracja, więc teraz pokażę Wam, jak wygląda meetjs Summit dwa tysiące dziewiętnaście. Lecimy.
Siema, Roman.
Siema, cześć.
Hey, look who's here. Uh, Christina from the Reactive Conf. I've re uh, received some kind of swag, uh, a t-shirt and a hoodie, so it's awesome. Uh, but maybe it's a good chance to uh, say something about Reactive Conf, 'cause uh, I'll be there uh, vlogging also. So if you like to invite uh, Polish community to your conference, feel free to, <laughs> to announce something.
Yeah, so hello everyone, my name is Christina and it is really nice to be here in Katowice for meetjs Summit and hope to see you next month in Prague for three-day event, Reactive Conf, many talks, workshops, networking parties. So yeah, just be there and uh, ping me when you are there and happy to grab a beer with you.
Yeah, I can't wait to go to Prague. So um, great to see you again. Have a great event.
Thank you.
Bye. Jest taka instalacja artystyczna, gdzie nitką się zaznacza, co się lubi, co się nie lubi. Na przykład taby czy spacje. Tutaj to jest sens mojego życia, to taby, spacje. Wiadomo, kurwa, że taby. Zaraz zrobię swoje. Jedyny słuszny kolor. A reszta będzie dla Józefa.
Umiesz to przerwać?
Zębami? A jak? Polujemy z Batysławem na gadżety.
Swag, swag, swag.
Swagu nigdy za wiele. Ja już je wziąłem. Tutaj to już nakradłem po prostu wszystkie, jakie były.
Tak? O,
Siema, chcesz sobie nakrać naklejek?
Super są naklejki.
tak, bardzo.
Proszę, tu są takie najładniejsze.
Uszanowanko, programowanko.
Najlepsza część każdej konferencji. Naklejki.
Great success.
Great success. I to na tyle w tym roku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Super konferencja, bardzo dużo fajnych ludzi, sporo ludzi mnie zaczepiało, w ogóle nie jestem do tego przyzwyczajony aż tak, ciągle siedzę w chacie. Yy, no, więc dajcie znać, jak wam się podobało, czy byliście, a ja teraz już lecę na pociąg. Na szczęście pogoda w Katowicach się trochę poprawiła, więc nie zmoknę po drodze. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie. A reszta będzie dla Józefa.
Mhm.